Dobra, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z gry GTA San Andreas. No i dzisiaj zajmiemy się szkołą jazdy na motorach. I właśnie mniej więcej na takich motorach będziemy jeździć dzisiaj.
Sorry about that.
Jest to też oczywiście rzecz wymagana do uzyskania 100%. Nie jest ona wymagana do zaliczenia fabuły. W sumie jedyna rzecz, jeśli chodzi o szkoły jazdy, no to jedyna rzecz wymagana do w ogóle popchnięcia fabuły do przodu, no to jest to szkoła latania i tam z tego co wiem, to nawet nie trzeba całej kończyć, nie trzeba wszystkich testów robić. Wszystkich testów jest chyba tam 9 albo 10, jakoś tak.
I can always.
No nie trzeba wszystkich wykonywać, tylko bodajże trzeba tylko tym samolotem te testy porobić, czyli lądowanie, czyli startowanie, lądowanie i kołowanie nad lotniskiem i kołowanie nad lotniskiem z lądowaniem. I to są chyba te 4 testy, które są wymagane, a reszta, no to już jak chcecie, to możecie sobie robić, ale to nie jest wtedy do fabuły wymagane. Dobra, tutaj już podjeżdżamy sobie. Wchodzimy do środka i zobaczmy. 360. Myślę, nic trudnego. No i mamy od razu teraz 180. No, prawie. Także jeszcze sobie powtórzymy. Aj. Aczkolwiek nie powinien odcinek nam zająć jakoś dużo czasu. No, prawie. Pozycja, czyli trzeba by było pewnie bardziej tak trochę dalej od słupka. No, mamy 100%. Na tym oczywiście nam zależy, żeby zrobić to wszystko na złoto. Jedna kołówka. Ok, muszę sobie... No, prawie. No i mamy 100%, także... Oj. O, chcę kolejny teścik. Skoki, zatrzymanie. Tutaj powinno być w miarę...
W miarę łatwo, za pierwszym razem. Więc lecimy z tupi. Tu może być pewien problem. Oj. Tutaj trzeba... Kurczę. Właśnie trzeba tak właśnie zahamuj na przednim kole na odcinku z pachołkami. Naciśnij w dół, a następnie S. No właśnie, trochę za bardzo. Musimy właśnie kontrolować to.
Coming out of Nashville.
No ten teścik jest...
I volunteered my time at San Andreas.
No i dobra, udało się. Dobrze, że już jak daliśmy radę, to już od razu na złoto.
You had your babies named after fantasies that tractors, a ham, and a pair of twins.
Okej. Zahamuj na przednim kole, wykonując poślizg. Ale czemu mi kurczę ten motor tak... Oj, to nie tak powinno być. Kurde, no. Zahamuj, więc poślizg na wyznaczonym obszarze. To kurde, no. Czy coś ja tutaj źle robię? Nie wiem. Czemu mi to nie idzie? Kompletnie, kurde, nie mogę tego złapać. Co tu zrobić w tym teście? No. No i tutaj niby zaliczyliśmy to, ale my chcemy oczywiście na 100% to zrobić, więc jeszcze ten test. No prawie.
No, kurde. Serio. Prawie idealnie. Teraz to jeszcze nie było to. O! Teraz. Teraz za bardzo. Teraz znowu. Kurde, no. Nie jest to taki prosty teścik, ale w końcu powinno nam się udać. Myślę, że też nie ma sensu robić jakiegoś cięcia, ponieważ odcinek i tak będzie krótki. Kurde, no. No nie lubię tego testu, nie lubię. I ważna jest ta pozycja, żeby być po prostu w dobrym miejscu. W sumie to tyle, bo tutaj nie ma co skręcać i tak dalej. Jesteśmy już dobrze stawieni. Ja nie wiem, co tutaj mam jeszcze robić. No, serio. Ech. No, w końcu. Kurde, nie lubię tego testu w takim razie, ale udało nam się wszystko zaliczyć na złoto w ramach tutaj małego dowodu. No to zaczynając od 360, 180, jednokołówka wheelie, skoki zatrzymanie, stupi, skok i stupi. No i wszystko to mamy zaliczone na 100%. I tutaj mamy ten Energię 500 ogólnie. Tutaj z tymi motorami się trochę są dziwne glicze jakieś, że czasem jakiegoś motoru nie ma i tak dalej. No, dziwne sprawy są, ale my mamy już 100%, także fajnie. I tutaj jeszcze na koniec sobie kupimy domek. 30 tysięcy, aczkolwiek tutaj nie robi to nam jakiejś większej różnicy.
I zapiszmy sobie tutaj. Także cóż, dziękuję Wam w takim razie za oglądanie tego odcinka. Jeszcze na koniec pokażę Wam statystyki. Prawie 69% już i niecałe 32 godziny. Także
Nothing but a G thing, baby.
no proszę, jeszcze CJ nam coś tam zaśpiewał. Także cóż, dzięki za oglądanie tego odcinka. Chyba jeden z najkrótszych odcinków na kanale z tej serii, ale no, jak sami widzieliście, no, ta szkoła jazdy na motorach jest bardzo prosta, więc generalnie nie ma też jakoś dużo tych testów, ale mamy to już zaliczone, także jeszcze raz dzięki. No i do zobaczenia na kolejnych odcinkach z tej gry. Na razie.